Zadowolona jestem i chciałabym w dalszym ciągu korzystać z kuchni Wikinga, dlatego że jedzenie dobre jest, smaczne, zdrowe.
Coś wspaniałego.
Kuchnia Wikinga naprawdę nam smakowała. Bardzo jesteśmy wdzięczni.
Jako Kuchnia Vikinga we współpracy z Urzędem Marszałkowskim realizujemy projekt dostarczania posiłków kombatantom mieszkającym na terenie województwa podlaskiego.
Nazywam się Janusz Smaczny. Skończyłem cztery lata Instytutu Architektury w Białymstoku. Choroba niestety nie pozwoliła mi ukończyć.
W październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku krajowy lider Konfederacji Polski Niepodległej Leszek Moczulski mianował Janusza Smacznego na szefa okręgu K P N w Białymstoku.
Moim największym takim dokonaniem jest logo N Z S u, ogólnopolskie logo N Z S u. To jest mój projekt i moje wykonanie.
Inicjatywa powstała w momencie, gdy w Polsce ogłoszono pandemię koronawirusa.
Wydaje mi się, że od kiedy mama spożywa te posiłki z Wikinga, stan jej samopoczucia i zdrowia się zmienił. Jest żywsza. Podejrzewam, że to z powodu regularnego spożywania posiłków i urozmaicenia, jakie w tych zestawach jest.
Stanisława, córka Pauliny i Karola Sykały.
Od szesnastego kwietnia do dziś łącznie dostarczyliśmy już ponad cztery tysiące posiłków. Niezależnie od sytuacji epidemicznej pragniemy kontynuować projekt, gdyż uważamy, że działamy w słusznej sprawie.